Siema ludziska, dzisiaj chcę wam przedstawić moją pracę na konkurs Lego Fanki, Burza Klocków. Tak, i to jest Smok Ni. Tak. Smok prezentuje się o tak. Wygląda tak jakby smok Cole'a, tylko że ma inaczej. Tutaj ma takie wodne te mniejsze takie. Da się tutaj o tak, tak jakby obroża. Tutaj ogon zrobiony z takich klocków. I na końcu zakończone takimi złotymi. Głowa prezentuje się o tak. Zamiast czarnych jest tutaj złote. Oczy są niebieskie. <coughs> Przepraszam, ale trochę chory jestem. Tutaj jest taki... <coughs> To jest taki... <coughs> To jest taka świec... Taki jest element niebieski. I przejdźmy do skrzydeł. Skrzydła wyglądają ogółem tak. Wyglądają tak jak u smoka Cole'a. Tak więc zobaczcie. Tutaj jest takie złote, a tutaj takie ciemno-niebieskie. Tutaj w ogóle też jest taki klocek. I do tego... Oj, poczekajcie chwilkę. I do tego zestawu jest dołączony kryształ wymiarów. Tak więc to było tyle. Dziękuję i do zobaczenia.